Flis Odrzański to wydarzenie, które zmieniło pojmowanie turystyki rzecznej. Przed ponad dwiema dekadami zaledwie garstka pasjonatów rozpoczęła inicjatywę, będącą dziś jednym z najważniejszych wydarzeń także dla gminy Krosno Odrzańskie. I to właśnie gminę Flisacy ponownie odwiedzili w niedzielę trzeciego lipca. Gostchorze oraz Krośnieński Port to bowiem od lat stałe punkty na mapie ich wyprawy. Podczas spotkania nie brakowało wzruszeń, ale także ważnych słów podsumowujących minione dwie dekady rejsów.
Po dwudziestu latach możemy powiedzieć, że nie zmarnowaliśmy tego czasu i tej energii, jaką poświęciliśmy rzece. Jest przepiękny łańcuch przepięknych przystani. Są małe miejscowości, między innymi Gostchorze, które pokazały, że potrafią wspaniale zaprezentować się. No to jest powód do wielkiej radości, że właśnie takie małe miejscowości cieszą się, że są na szlaku tych wszystkich przystani, które już zostały pobudowane. A następny etap to budowa właśnie tych przystani w mniejszych miejscowościach.
Tej budowie w naszym najbliższym regionie dało impuls między innymi Krosno Odrzańskie, jednak bez inspiracji ze strony flisaków, którzy pokazali, że warto odwrócić się twarzą do Odry. Dziś najprawdopodobniej nie mówilibyśmy o tak dobrze rozwiniętej infrastrukturze rzecznej.
Intencją Flisu, jak zaczynał dwadzieścia jeden lat temu, było to, by zwrócić uwagę, że rzeka Odra ma potężny potencjał i właściwie chyba dzisiaj wiele samorządów zaczyna go powoli doceniać i wykorzystywać. Przykładem niech będzie wybudowana nowoczesna marina ostatnio w Głogowie oddana do użytku, ale prekursorem tych działań była gmina Krosno Odrzańskie, bo to w Krośnie Odrzańskim zbudowano pierwszy port na Odrze w czasach powojennych. Za tym przykładem poszły inne miasta, ale to się zaczęło tak naprawdę od Flisu, od flisaków, którzy przybijali do brzegów poszczególnych miejscowości.
Flis Odrzański to także integracja i spotkania w ramach jednej wielkiej rodziny. Flisacy są już bowiem stałymi gośćmi na krośnieńskich ziemiach i zawsze wita się ich z otwartymi ramionami.
No, kawał czasu, panie redaktorze, dwudziesty pierwszy Flis Odrzański. Ja się cieszę, że tak dużo przyjechało tutaj mieszkańców, turystów, gości zaproszonych. Przyjechali znakomici goście, z czego nasza miejscowość taka malutka, a proszę zobaczyć, jak co roku jest wspierana, jak co roku się rozwija. Proszę zobaczyć, ile rzeczy jest zrobionych. I tutaj w tych gospodarstwach agroturystycznych do połowy jest w tej chwili przystań zrobiona. Samo działanie razem wspólne z panem burmistrzem Markiem Cebulą pokazują na to, że Gostchorze jest bardzo, bardzo rozwinięte. Także ja się cieszę, jestem szczęśliwa. Oczywiście co roku będziemy przyjmować flisaków, co roku będziemy ich gościć i co roku będziemy się szanować, żeby po prostu ta Odra nasza żyła tak, jak powinna żyć.
Odra żyje i każdego roku przyciąga kolejnych miłośników rzecznej żeglugi. Niektórzy z nich zapamiętają nie tylko flisackie atrakcje. Urodziny nad Odrą i to w krośnieńskiej gminie, czemu nie?
Jest teraz okrągła rocznica, bo trzydziesta, więc po prostu dzisiaj to będziemy świętować i A w Krośnie nas zawsze miło przyjmowali, więc myślę, że i pewnie teraz to się ładnie wszystko zgra razem.
I zgrało się, a flisacy już teraz myślą o kolejnym etapie swojego przedsięwzięcia.
No mam nadzieję, że będzie trwał jak najdłużej. Że będą po prostu kolejne, kontynuacja i że w końcu doczekamy się tego, że po prostu płynąc Odrą w górę czy w dół będzie po prostu gdzie się zawsze zatrzymać, u kogo, gdzie wskoczyć do jakiejś knajpy na coś do zjedzenia, jakiś obiad, kolację, no nie wiem, kto co sobie tam zażyczy, że po prostu jakaś infrastruktura już powstanie do tej pory.
Flisacy, ta powstaje już od dawna, a w Krośnie Odrzańskim zawsze będziecie witani z otwartymi ramionami. Rodziny także udowodniły, że warto wracać do gminy.
Przede wszystkim jest fajna rodzinna atmosfera, wszyscy trzymamy się razem, więc w tym roku postanowiliśmy ze Szczecina popłynąć do Bytomia i z Bytomia wracamy z powrotem do Szczecina.
Trzeba przyznać, że fajnie pływać, prowadzić, wchodzić do wody. Fajnie, mi się podoba.
Podoba się także rozwój nadodrzańskich gmin, w tym Krosna Odrzańskiego, ale Odra łączy wszystkich.
Proszę zobaczyć, że dzisiaj na Flisie Odrzańskim gościmy tutaj ludzi z Opolszczyzny, z, z Zachodniopomorskiego, z Dolnośląskiego, z wielu rejonów Polski. Tych ludzi połączyła rzeka Odra i ta inicjatywa jest warta podkreślenia, bo rzeka nas zjednoczyła i dzisiaj chcemy zwrócić uwagę w Warszawie, że prosimy o inwestycje na rzece Odrze.
Inwestycje są jak najbardziej ważne, ale bezcennym pozostaje kapitał ludzki. Pani kapitan z Sielca w oficjalnym outficie nie może się mylić.
Myślę, że to wszystko służy tylko ku dobremu, jak jeszcze stojąc na lądzie, czyli w internecie, spojrzałam na program, na zaangażowanie, na rozpisanie tego na etapy, to budzi to ogromne i podziw, i ogromne jednocześnie uznanie dla twórców, ale przede wszystkim dla tych, co na wodzie potem pozostają, bo wydaje się, że być na wodzie wodniakom to jest taka prosta sprawa. Niemniej woda bardzo różne niespodzianki może przygotować dla każdego z nas. Niby dwudziesty pierwszy spływ tą samą trasą. Nigdy nie wchodzi się dwa razy do tej samej wody, jak mówi przysłowie. Więc i to w tym momencie może budzić, a powinno na pewno respekt.
Obecnie Flis Odrzański dopływa do Szczecina. Więcej szczegółów dotyczących wydarzenia na stronie flis odrzański kropka p l.